To nie są zwykłe historie, to prawdziwe sprawy, które nie dają spokoju ani ofiarom, ani sprawcom, ani tym, którzy szukają prawdy. Tu nie ma happy endów, jest tylko cisza, ślady i pytania bez odpowiedzi. Witajcie w podcaście Sprawy, które nie śpią. Ja nazywam się Bartosz Brzeziński, a wy właśnie otwieracie kolejną teczkę, której być może wolelibyście nigdy nie otwierać. Tak zaczyna się jedna z wielu spraw, które wciąż budzi wielki niepokój. W tym podcaście wracamy do zbrodni, które zostawiły masę śladów, ale nigdy nie uzyskano odpowiedzi. Podcast Sprawy, które nie śpią to podcast, który będzie bazował tylko i wyłącznie o historiach prawdziwych, które nie dają zasnąć śledczym, rodzinom, a dziś być może nawet i tobie. Nie ukrywam, że jest to mój pierwszy podcast, który nagrywam. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jestem fanem wszelakich podcastów, zwłaszcza kryminalnych, historycznych czy popularno-naukowych, a moim najbardziej ulubionym to rzecz jasna wszystkim znane Kryminatorium pana Marcina Myszki. I to myślę, jego podcasty gdzieś tak jakby dały mi siłę do tego, by zająć się tym również samemu. Myślę, że będzie to bardziej hobbystyczne nagrywanie niż zawodowe, choć, choć mam nadzieję, że z czasem zdarzy się coś takiego, co pozwoli mi na bardziej profesjonalne podejście do nagrywania wszelkich podcastów, bo nie ukrywam, że jestem tym totalnym laikiem, bo można przesłuchać tysiące podcastów, przeczytać masę książek kryminalnych, historycznych, ale już nagrywanie to zupełnie inna kwestia. Ale mam nadzieję, że spodoba wam się i, i będziemy kontynuować tę historię. Dziś przenosimy się do Niemiec. Sprawa sprzed ponad stu lat. Sprawa o makabrycznej zbrodni na farmie Hinterkaifeck. Może zacznijmy od tego. Sprawa ta wydarzyła się w marcową noc roku tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, gdzie na skraju lasów południowej Bawarii doszło do zdarzenia, które do dziś budzi grozę. Choć i pierwsza wojna światowa się skończyła kilka lat wcześniej, Niemcy wciąż zmagały się z chaosem gospodarczym i gwałtowną inflacją. Na odludnej farmie Hinterkaifeck, niedaleko miejscowości Kaifeck, ludzie już szeptali o tajemniczych rzeczach. Sąsiedzi twierdzili, że gospodarstwo jest nawiedzone przez duchy. W takiej atmosferze trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku wydarzyła się ta przerażająca zbrodnia. Na farmie zamieszkałej przez rodzinę Gruberów ktoś bestialsko zamordował sześć osób. Tragedia uznawana potem za jedną z najbardziej makabrycznych, niewyjaśnionych zbrodni w historii Niemiec. Według mnie chyba najbardziej makabrycznych zbrodni, jakie kiedykolwiek miały miejsce w, w, w Niemczech, do dziś zresztą niewyjaśnionej. Zacznijmy od rodziny Gruberów. Rodzina Gruberów mieszkała na tej farmie Hinterkaifeck od kilku pokoleń. W skład rodziny wchodzili starszy rolnik Andreas Gruber, lat sześćdziesiąt trzy, jego żona Kazilia, lat siedemdziesiąt dwa i ich jedyna dorosła córka Wiktoria Gabriel, lat trzydzieści pięć oraz dzieci Wiktorii, siedmioletnia Kazilia oraz dwuletni Józef. Do posiadłości dołączyła niedawno także pokojówka Maria Baumgartner, lat czterdzieści cztery. Wokół rodziny krążyły bardzo różne mroczne plotki. Andreas był w okolicy znany jako skąpny, posępny i porywczy gospodarz, którego mieszkańcy wręcz, może małe słowo, nie znosili, wręcz nienawidzili. Jego żona miała poważne problemy ze zdrowiem, także bardzo rzadko wychodziła z domu, nie była widywana poza farmą. Wiktoria, córka, wróciła do rodziców po śmierci swojego pierwszego męża na wojnie, zabierając ze sobą córkę Kazilię. Niedługo potem urodził, urodziła syna Józefa, co spotkało się z licznymi pomówieniami. Szeptano, że ojcem dziecka nie był rzekomo zmarły mąż, lecz jej kochanek, bogaty Lorenz Schlittenbauer, czyli sąsiad rodziny Gruberów, który mieszkał bardzo blisko farmy Hinterkaifeck, bo o ile się nie mylę, było to około czterystu metrów, jak nie mniej. Pojawiły się oskarżenia bardziej szokujące. Wieść niosła, że Józef mógł być również wynikiem kazirodczego związku Wiktorii z jej własnym ojcem Andreasem. Wszystkie te plotki i rodzinne animozje zaciążały nad farmą już przed tragedią. Co do zdarzeń, które miały miejsce miesiącem, miesiące przed mordem, gospodarstwo pełne było niepokojących znaków. Na pół roku przed e, tragedią poprzednia służąca pokojówka Crescens Rieger porzuciła pracę, twierdząc, że w domu i na strychu słychać przeraźliwe skrzypienia i ktoś po nim chodził. Niedługo potem Andreas znalazł na podwórku zagadkową gazetę z Monachium. Lokalni listonosze nie pamiętali, by miała ona tu kiedykolwiek abonenta, który ją odbierał. W głębokim śniegu pojawiały się także ślady stóp prowadzące z leśnej ścieżki prosto do drzwi stodoły, jakby ktoś skradał się na farmę tuż za drzew. W ostatnich dniach przed, przed zbrodnią domownicy skarżyli się na dziwne odgłosy, w nocy słyszeli ciężkie kroki na strychu, ale po dokładnym sprawdzeniu nikogo nie znaleziono, ani nie, nie znaleziono żadnych śladów na strychu, by ktokolwiek tam przebywał. Według niektórych relacji sama Wiktoria miała zniknąć kilka, na kilka godzin. Podobno znaleziono, znaleziono ją następnego ranka bez śladów walki w pobliskim lesie. Do tego doszły drobne anomalia w postaci gaszących się świec samych bez powodu. Sprzęt domowy psuł się od tak po prostu.
a niespodziewanie zniknął także komplet kluczy do zabudowań gospodarczych, co wzbudzało coraz większe napięcie, coraz większy strach. Co do przebiegu samej zbrodni, piątkowy wieczór trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku do gospodarstwa przybyła właśnie nowa służąca Maria Baumgartner. Jej siostra odprowadziła ją na farmę, po czym Maria została już sama z rodziną. Kilka godzin później opłakane milczenie tego e, miejsca zostało brutalnie przerwane. Morderca zwabił członków rodziny pojedynczo do stodoły. Najpierw Wiktorię z córką Kazilią, a potem Andreasa Grubera i jego żonę Kazilię. W stodole każda z tych czterech ofiar została bestialsko zamordowana jednym uderzeniem ostrzałki młota, jak się okazało później gospodarczego kilofa, który należał do w sumie rodziny Gruberów, do gospodarstwa rodziny Gruberów. Ciosy były tak precyzyjne, że najprawdopodobniej Andreas, jego żona i starsza córka padli niemalże natychmiast. Najgorsze męki niestety przeżywała córka, siedmioletnia córka Kazylia, która przez wiele godzin umierała w agonii. Lekarze sądowi stwierdzili, że no, cierpiała straszliwe męki, wyrywając sobie włosy z głowy. Także no, bardzo ciężko to mówić, wiadomo, gdyż jest to siedmioletnie dziecko, więc wiadomo, że każdy rodzic gdzieś to sobie weźmie bardziej do serca i, i, i wolałby takich rzeczy nie słyszeć. Niestety miało to miejsce i nie cofniemy czasu. Gdy ofiary w stodole ucichły, morderca powrócił do domu. W sypialni Wiktorii w łóżeczku zadał jednym ciosem cios w kierunku dwuletniego Józefa i drugi służącej Marii Baumgartner. Wszystkie ciała zostały następnie ułożone w, w stos wewnątrz stodoły, co jeszcze bardziej wstrząsnęło późniejszymi śledczymi. Po, doko- po dokonaniu zbrodni farmę ogarnęło grobowe milczenie, nie wiadomo, co dokładnie robił sprawca. Po wymordowaniu mieszkańców dom pozostał bez śladów walki, poza ułożonymi ciałami, a narzędzia zbrodni, czyli owy kilof, nigdzie i nigdy nie został odnaleziony. Zakładano, że oprawca mógł spędzić na farmie jeszcze kilka dni. Po zdarzeniu zadbał bowiem o bydło, ugotował posiłki i zniknął dopiero wraz z ludźmi, którzy zbierali się na okoliczne nadchodzące jarmarki. Minęło kilka dni, zanim odkryto tą straszną trage- tragedię.
O ile się nie mylę, były to trzy pełne dni, zanim ktokolwiek zorientował się, że w gospodarstwie stało się coś tak strasznego. pierwszego kwietnia sprzedawcy kawy Hans i Edward Shirowski przyszli porozwozić towar na farmę. Nikt jednak nie odpowiedział na ich pukanie do drzwi i okien. Przeszli się po podwórku, zauważyli, że brama do, do dołu jest uchylona, co jeszcze bardziej wzbudziło ich niepokój. E, tego dnia w szkole też powinna być siedmioletnia Kazilia, jednak pojawiła się, nie pojawiła się bez żadnego usprawiedliwienia, co bardziej wzbudziło podejrzenia wśród sąsiadów o tym, że mogło stać się coś najgorszego. Rankiem czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku mieszkaniec pobliskiej wsi, czyli sąsiad Lorenz Schlittenbauer, rzekomy kochanek Wiktorii, sprawdził, co dzieje się na farmie Hinterkaifeck. Wraz z synem i dwoma innymi sąsiadami musiał wyłamać zamek w drzwiach do stodoły, ponieważ wszystkie wejścia były zaryglowane. Gdy weszli do środka, zastali makabryczny widok. Na sianie w stodole leżały ciała, na sianie była masa krwi. No widok niestety bardzo, bardzo szokujący. Odkrycie tych ciał zostało natychmiast zgłoszone policji. Policja zjawiła się wręcz, wręcz błyskawicznie. Śledztwo w sprawie zabójstwa prowadzono pod kierunkiem inspektora Georga Reingrubera z monachijskiej policji. Niestety już od samego początku dochodzenie utrudniały działania przybysza Lorenza Schlittenbauera, który jako pierwszy zobaczył ofiary. Schlittenbauer wejściem do domu samodzielnie przenosił ciała i przedmioty, a nawet przyrządził sobie posiłek w kuchni, niszcząc pierwotną scenę zbrodni i wszelkie ślady. Dopiero dzień później lekarz sądowy Johann Aumüller mógł przeprowadzić sekcję zwłok na miejscu. Potwierdził on, że wszystkie śmiertelne ciosy zadano kilofem, choć samo urządzenie nie zostało nigdy odnalezione. Ust- tak jak wcześniej wspomniałem, ustalono, że najmłodsza Kazdia żyła jeszcze kilka godzin po, na-, po, po napadzie i niestety umierała w straszliwej agonii. Ze względu na wielką wstrząsającą siłę ciosów czaszki, ofiary zostały odcięte i wysłane do Instytutu Kryminalistyki w Monachium na, na dalsze badania. W późniejszych latach opowiadano nawet, że niemieckie władze podjęły badania czaszek przy pomocy jasnowidzów nawet, najpewniej zdesperowanym środkiem mającym przynieść wskazówki. Jednak głowy te zaginęły bez śladu podczas drugiej wojny światowej. Początkowo policja podejrzewała motyw rabunkowy, przesłuchując lokalnych włóczęgów, podróżnych z okolicy. Okazało się jednak, że wewnątrz domu znaleziono pokaźną sumę pieniędzy, tu praktycznie na widoku, co praktycznie wykluczyło teorię kradzieży czy rabunku, gdyż tak naprawdę z domu nie zniknęło nic wartościowego.
Śledczy zwrócili uwagę na fakt, że zabójca najprawdopodobniej pozostał na farmie kilka kolejnych dni po mordzie. Nakarmił bydło, upiekł i zjadł cały chleb z kuchni oraz pokroił sobie normalnie <laughs> wędlinę ze spiżarni. Karmił zwierzęta gospodarskie, czyli wszystko było tak naprawdę zadbane i nic nie wskazywało na jakieś animozje. Przez kilka dni w stodole i w domu doświadczone osoby widziały jedynie ruchy w cieniu i słyszały odgłosy ognia czy pobudek świń. Najpewniej sprawca rozpalił piec i kontynuował normalne zajęcia rolnicze, chcąc zamazać ślady w protokołach śledczych. Zanotowano też hipotezę, że morderca celowo wywoływał hałas w stodole, zabijając mieszkańców, podczas gdy część budynków mieszkalnych pozostawała cicha. Pomimo rozpracowania licznych tropów, nigdy nie udało się jednoznacznie ustalić winnego. W aktach służbowych podkreślono, że zabójca pozostaje nieuchwytny, nawet po przesłuchaniu dziesiątek podejrzanych sprawę zamknięto dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Według dokumentów śledczych ostatnie przesłuchania świadków odbyły się jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Dzisiaj nikt nie po, do dzisiaj nikt nie został oskarżony o mord, co czyni tę sprawę po prostu mm, tak zwanym cold case'em nierozwiązanym. Podejrzani i teorie. Przez lata wymieniano wielu potencjalnych sprawców. Najwięcej podejrzeń padło na Karola Gabriela, pierwszego męża Wiktorii, oficjalnie uznano go przecież zabitego w tysiąc dziewięćset czternastym roku na froncie belgijskim, jednak jego ciało nigdy nie zostało tak naprawdę odnalezione. Po zbrodni wśród ludzi spekulowano, że Gabriel mógł przeżyć wojnę, powrócić, by pomścić ukochaną. Dodatkowo krążyła plotka, że Józef, według nich przyrodni brat, był owocem kazirodczego związku Wiktorii i ojca Andreasa. Wszystko to zmuszało śledczych i okolicznych mieszkańców do zastanowienia się, czy zaginiony mąż Wiktorii mógł nieoczekiwanie po-, po-, pojawić, pojawić się na farmie Hinterkaifeck i dokonać po prostu zemsty na samej Wiktorii, a pozostałych po prostu ludzi chciał się pozbyć, by uniknąć schwytania ze względu na to, że świadkowie mogli zeznawać przeciwko niemu. Kolejny, kolejny z podejrzanych to właśnie sąsiad Lorenz Schlittenbauer, zamożny rolnik i rzekomy kochanek właśnie Wiktorii, którego zachowanie po odkryciu ciał wzbudziło masę podejrzeń. Przecież kiedy czwartego kwietnia razem z synem wkroczyli do stodoły, jako jedyny miał klucz do domu, klucz, który zaginął kilka przecież dni wcześniej. Schlittenbauer użył go, wszedł do mieszkania, gdy pozostali nadal byli przy ciałach w stodole. Tłumaczył to koniecznością szukania syna Józefa, gdyż uważał, że jest to jego syn. Dodatkowo według relacji Znał szczegóły miejsca zbrodni, których nie mógł poznać nikt normalny z ludzi. Gdyż fakt, że ziemia była zamarznięta i nie pozwoliło to na pogrzeb ciał w stodole, tylko pozostawienie ich w stosie przykrytym sianem. Przez wiele lat był głównym podejrzanym, lokalnie obarczano go winą na podstawie plotek i nietypowych wypowiedzi. Fakt jest taki, że rzeczywiście coś w tym jest, gdyż Schlittenbauer, już nie wspominając o tym, że miał klucz do, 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 do farmy, wkroczył jako pierwszy, nie czekając na policję, wszedł sobie do, do, do domu tak jakby nigdy nic, zrobił sobie posiłek, więc tak naprawdę mógł zacierać ślady celowo, a nie ukrywajmy, że w tamtych latach technika policyjna no, była daleka od ideału, nie było testu D N A, testów krwi, czegokolwiek. Policja nawet nie była w stanie rozróżnić krwi zwierzęcej od krwi ludzkiej, więc mógł zatrzeć ślady, które mogły wskazać go jako sprawcę tego straszliwego mordu. Jednak Schlittenbauer mimo wielu plotek i pomówień dochodził do wygrywania procesów o zniesławienie, ale jeszcze przez kolejnych kilka dekad nazywano go mordercą z Hinterkaifeck. Kolejni z podejrzani to bracia Adolf i Anton Gump. Byli to żołnierze paramilitarnej formacji Freikorps Oberland. Ich nazwiska pojawiły się już początkowo w początkowych dniach śledztwa w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku na fali medialnego zainteresowania tą sprawą prokuratura ponownie przesłuchała Antoniego i Adolfa. Na podstawie zeznań umierającej siostry braci Gumpów twierdziła ona, że chłopcy wracali ze szkoły przekonani, że zabili Gruberów. Adolf zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, a Antoni chwilowo został aresztowany, ale po krótkim czasie zwolniono go z braku dowodów do końca postępowania zakończonego w, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Nie udowodniono żadnego udziału braci Gump w zbrodni. Sprawa została w ich przypadku zamknięta. Kolejni podejrzani to Anton i Karl Bichler oraz Georg Ziegl. Kolejni mieszkańcy okolicy, którzy wskazywali, wskazywała ich była służąca Rieger. Według jej relacji bracia Bichlerowie, młodszy Anton i starszy Karl często rozmawiali przy stole o tym, że Gruberowie powinni zginąć. Anton podobno tuż, już przy pracach na tej farmie, a Georg, Georg Ziegl tak samo przy pracach na farmie. Pojawiły się także inni podejrzani. W toku śledztwa pojawiało się jeszcze mniej prawdopodobne teorie, między innymi lista Niemców z Podhala czy starszych robotników rolnych. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku anonimowy świadek twierdził, że jako dziecko widziała, jak matka mówiła o dwóch chłopcach w Sattelbergu, Karl i Andreas Sattelberg jako sprawcach. Podobno Andreas miał powiedzieć: żałuję, że zgubiłem ten scyzoryk. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku podczas rozbiórki farmy rzeczywiście odnaleziono scyzoryk, jednak brak dowodów na ich udział sprawił, że z żadnej tych pobocznych teorii nie potwierdzono. W efekcie mimo wielokrotnych przesłuchań i domniemań nie udało się wytypować sprawcy w następnych latach. Hinterkaifeck przerodziło się przecież w legendę kryminalistyczną, analizowano motywy rodzinne, wojenne, traumy, psychopatologię zbrodni. Niektórzy badacze sugerowali, że morderca mógł mieć cechy psychopatyczne, cierpieć na skutek okropieństw, które spotkały go być może w dzieciństwie, gdyż w sposób, w jaki wymordował tą rodzinę, wydaje się wykraczać poza przyziemne motywy. Każdy nowy trop mógł prowadzić jedynie do kolejnych zagadek, co wzmagało napięcie wokół tej po dziś dzień niewyjaśnionej sprawy. Fenomen tej zbrodni i refleksja. Zabójstwo na farmie Hinterkaifeck to więcej niż tylko niewyjaśnione morderstwo. To niemal kryminalny fenomen. Niemieckie media i historycy przestępczości nazywają je jedną z najbardziej niewyjaśnionych, przerażających zagadek karnych dwudziestego wieku. Sprawa ta doczekała się dziesiątek książek, filmów dokumentalnych, programów śledczych, które wciąż próbują rzucić światło na motyw i tożsamość zabójcy. Pokazuje też, jak wiele zmieniło się od lat dwudziestych dwudziestego wieku. W mediach, metodach do, dochodzeniowych w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, tak jak wcześniej wspomniałem, nie było w dyspozycji badań D N A, nowoczesnej balistyki, ani baz danych choćby odcisków palców. Kierowano się intuicją, relacją świadków czy poszlakowymi dowodami. I to było tyle. Oficjalnie śledztwo nigdy nie przyniosło rozwiązania, a w aktach podkreślono, że nigdy nie znaleziono sprawcy, a formalnie postępowanie zakończono w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, kiedy ostatnie ślady już po prostu zniknęły, czy mówiąc kolokwialnie zbladły. Także tajemnica Hinterkaifeck pozostaje więc symbolem trudności, przed jakim stoi kryminalistyka. Nawet po stu latach nie znamy ostatecznej prawdy o motywie mordercy, mimo to historia Gruberów żyje w świadomości wielu. Jako przestroga, że zbrodnia może trwać pa- w pamięci społeczeństwa dłużej niż rany wojny, przypomina też, że kryminalne legendy mają ogromną siłę, gdy sprawa pozostaje niewyjaśniona. I wyobrażenia często przejmują nasze umysły. Gospodarstwo Hinterkaifeck, które dziś już nie istnieje, zmieniło się w miejsce mrocznego kultu, a sama historia tamtej nocy wciąż rezonuje w kronikach kryminalnych Niemiec, budząc wciąż gigantyczne emocje w masie, masie słuchaczy i czytelników. Trafiłem również na bardzo fajną rozmowę na stronie Reddit o tym, co mogło też się wydarzyć i jakie mają spostrzeżenia tutaj dwóch, dwóch użytkowników strony Reddit.
dyskutowało właśnie na temat sprawy farmy Hinterkaifeck. Pseudonim Lekater. Mieszkam, mieszkam jakieś dwie godziny drogi od miejsca, gdzie to się stało. Ja osobiście i większość ludzi, których tutaj znam, wierzę, że Schlittenbauer, że zrobił to Lorenz Schlittenbauer. Wydawało się, że zna się na tym domu i po zabójstwach wygadywał jakieś dziwne rzeczy. Podobno według, według ludzi miał klucz do domu. No to tak jak wcześniej wspominaliśmy, mieszkał przecież bardzo blisko, bo o niecałe czterysta metrów od farmy Hinterkaifeck. Mógł tam przyjść w każdej chwili, nakarmić zwierzęta, nie musiał zostawiać, zostawać nawet swojego domu. Teoria, że Andreas zabił swoją rodzinę, jest tu popularna, przynajmniej tam, gdzie ja mieszkam. Minęło jednak trochę czasu, odkąd zgłębiałem tę sprawę, to co pozostało w mojej pamięci i udało mi się odświeżyć dzięki krótkiemu zajrzeniu w Wikipedię. Największym problemem była kiepska robota policji. Praktycznie sprawiła, że jest, sprawa jest nierozwiązana. No tutaj akurat z, użytkownik, z użytkownikiem Lekater się nie zgodzę, gdyż tak naprawdę nie zapominajmy, że Lorenz Schlittenbauer wszedł jako pierwszy na miejsce zbrodni, czyli do stodoły oraz do domu, więc mógł sobie na spokojnie, bez żadnego stresu zatrzeć wszelkie ślady. A więc nie skłaniałbym się tutaj ku tezie, że policja po prostu olała tą, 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 tą masakrę na tej farmie. To jest przynajmniej moje zdanie. Oczywiście nie musicie się z tym zgadzać. Ja tylko po prostu mówię o swoich spostrzeżeniach. Odpowiedź użytkownikowi dała Wave Petunias. Praca policji była dokładna i kompetentna. Biorąc pod uwagę ograniczenia lat dwudziestego wieku, największym problemem było to, że miejsce zbrodni było skomplikowane i całkowicie zniszczone, zanim pojawili się detektywi. Czyli tak jak wcześniej mówiłem, na podwórku po odnalezieniu ciał pojawiła się masa gapiów, ludzi, którzy po prostu te tropy mogli, tropy i ślady po prostu zatuszować, nawet nieświadomie. Nie mówię tutaj o tym, że każdy z tych, każda z tych osób robiła to specjalnie. Bardziej skłoniłbym się ku tezie, że rob-, zrobił to Lorenz Schlittenbauer, a, a pozostali ludzie no po prostu w niewiedzy zacierali ślady, które policja, których policja już później nie była w stanie odnaleźć i, i, i dlatego tak, tak to się zakończyło, a nie inaczej. Śledztwo to przecież trwało bardzo długo, aż do wybuchu drugiej wojny światowej, później zostało wznowione w dziewięćdziesiątym piątym roku. Ostatni zarejestrowany wywiad przeprowadzono w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, czyli trzydzieści dziewięć lat temu.
Dokonano w tym czasie przecież kilka aresztowań, ale nigdy nie było żadnych solidnych dowodów, aby postawić komukolwiek zarzuty. To nie było śledztwo spartaczone, zapomniane ani porzucone. Duża część oryginalnej dokumentacji po prostu podczas wojny i czaszki ofiar również zostały zniszczone podczas alianckich bombardowań. Krótko mówiąc, nie wiemy czego, z jakiego powodu zostało utracone, ale nie wydaje się być to przypadkiem leniwe lub spartaczone śledztwo, bądź, bądź w jakikolwiek sposób po prostu olane, brzydko mówiąc. Także według mnie, jeśli miał, miałbym wybierać spośród ludzi, osób, które były zamieszane w to morderstwo całej rodziny oraz, oraz tutaj Marie Baumgartner, był Lorenz Schlittenbauer, a nie mąż, były mąż Wiktorii, który rzekomo zginął w tysiąc dziewięćset czternastym roku na wojnie. Takie jest raczej moje zdanie. Doszukiwano się również jakichś paranormalnych tutaj tez, ale nie jestem fanem takich, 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 takich stwierdzeń. Nie sądzę, żeby tutaj jakiekolwiek siły pana, paranormalne miały z tym cokolwiek wspólnego. Pamiętajmy, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku budownictwo też było na innym poziomie, więc jakieś, nie wiem, powiedzmy kroki, z, odgłosy ze strychu były czymś po prostu normalnym, a mieszkańcy miejscowości Kaifeck oraz sąsiedzi czy znajomi rodziny Gruberów po prostu zamieniali to w jakąś teorię pana paranormalną. Moim zdaniem to po prostu była normalne morderstwo na całej rodzinie oraz pokojówce Marii Baumgartner i, i poprzez zatarte ślady po prostu moim zdaniem Lorenz Schlittenbauer uszło mu to płazem i umarł po prostu jako, jako osoba niewinna, ale w moich oczach to on raczej tego dokonał. Myślę, że to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek. Dość sporo szukałem różnych rozmów, różnych historii właśnie na temat farmy Hinterkaifeck. Bardzo zaciekawiła mnie ta historia. Nie da się ukryć, że jest bardzo zagadkowa i, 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 i nie ukrywam, że smuci mnie fakt, że mamy już dwa tysiące dwudziesty piąty rok i nigdy nie będziemy w stanie dowiedzieć się, co tak naprawdę wydarzyło się na tej farmie, bo jest już po prostu zdecydowanie za późno. I tutaj, mimo że ta sprawa wciąż nie śpi, tu już niestety nic nie wskuramy. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze, za dzisiejsze odsłuchanie mojego podcastu. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, zachęcam do dania pięciu gwiazdek. Oczywiście w komentarzach prosiłbym Was bardzo o, o daniem jakichś wskazówek, wypowiedzenie się, co robię dobrze, co robię źle. Wiem, że to jest mój pierwszy raz co do, co do nagrywania własnego podcastu, także zdaję sobie sprawę, że będzie tu masę błędów, masę rzeczy do zmiany, ale, że tak powiem, dopiero raczkuję w temacie i z pewnością będę chciał wszystko to poprawić z czasem, ale musicie troszeczkę poczekać. Pozdrawiam serdecznie do usły- i mam nadzieję, że do usłyszenia.
Free audio post-production by Auphonic dot com.